Za czterysta metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Tak, jesteśmy w Chorwacji.
Jesteś na miejscu.
I tutaj jak będziecie podjeżdżali do strażnika, no to w jednej budce siedzi dwóch strażników. Jeden... Halo?
No to rejestracja dokumentów.
Do widzenia. Dobry dan. Halo. Nie dokończyłem. Jak będziecie przekraczali tutaj przejście graniczne, w jednej budce siedzi dwóch strażników. Jeden Węgier, drugi Chorwat. E, żebyście czasami nie dali gazu, bo dostaniecie już z powrotem od Chorwata dokumenty, nie? Od Węgra, przepraszam, bo pierwszy Węgier oddaje dokumenty. Musicie poczekać do drugiego okienka, podjechać i dwa okienka są jedne przy, jedne przy drugim, także, także dzisiaj, dzisiaj strażnik akurat wyszedł, chorwacki, także węgierski poprosił mnie o dokumenty. Jesteśmy na stacji I N A i zaraz zobaczymy, po ile tutaj jest cena paliwa. Diesel. Ale to jest tir, nie?
Warto było przejechać parę kilometrów dalej, bo zobaczcie, następna stacja I N A. Diesel czternaście dwadzieścia osiem, diesel klas szesnaście zero dwa, dziewięćdziesiąt pięć trzynaście osiemdziesiąt trzy, a tam była piętnaście pięćdziesiąt coś. Nie? Także tankujemy, tankujemy tu. Zanim zatankuję, to jeszcze sprawdzimy komputer. dwanaście i pół godziny mojej jazdy. Średnie zużycie paliwa sześć i pół. I zasięg czterysta siedemdziesiąt kilometrów jeszcze mogę zrobić. tysiąc dwieście już zrobiłem. Także do Tifonu bym dojechał, ale na tej stacji właśnie I N A zaraz na granicy e, podeszło do mnie dwóch, e, dwóch chłopaków, jeżdżą na tirach. <laughs> I się śmieli, mówi, co, szok, nie? Ja mówię, że nie, no wiedziałem, że takie ceny są, ale mówię, znajomy był i wczoraj, kurczę, tankował za trzynaście pięćdziesiąt, a tu patrzę, kurczę, piętnaście coś. No to co się okazało, no to on mi podawał ceny dziewięćdziesiątki piątki, a nie diesla. I dlatego stąd ta pomyłka, a dwa, że chyba nie o tej stacji żeśmy, kurczę, gadali, nie? Dobra, czternaście dwadzieścia. Lejemy. Także jak zajadę, już się w apartamencie roz, rozłożę i zacznę montować film, to po prostu poprzeliczam, ile, ile wyszło za paliwo i, i sumuję to, co wydałem w Polsce z tym, co teraz zatankuję. Bo to, co teraz zatankuję, to już starczy mi do, do Orebić. A dlatego tankuję się tutaj zaraz po przekroczeniu granicy, no bo i w komentarzach, i znajomi, którzy mają moje, mój numer telefonu i wrócili z Chorwacji, po prostu im dalej w Chorwację, tym ceny mogą być wyższe, aczkolwiek nie wiem, Chorwacja ma taki przepis, czy wprowadziła przepis, że wszystkie ceny mają być jednakowe, no ale jak mogą być jednakowe, skoro, skoro na tej samej stacji I N A, ta sama firma, dwadzieścia kilometrów dalej, <clears throat> różnica w cenie sami widzieliście jaka była, nie? Także Weszło czterdzieści dwa litry, sześćset trzynaście kun. Idę zapłacić kartą. Kartą z P K O. Zrobione pod konta y, walut. <clears throat> Także poprzelewałem sobie kuny i, i tak będę płacił za, za pobyt tutaj. E, oczywiście wiozę z sobą euro, tylko że <clears throat> euro ja nie kupowałem, nie? E, po prostu mam tą możliwość, że mam. I, i, i mam surowe, że tak powiem, euro, także w razie co to, to wymienię i, i tak będzie najkorzystniej. Dobra, dupeńka zatankowana, znów do pełna. Także za ile tam wyszło? Ile było litrów?
Czterdzieści trzy.
Za czterdzieści trzy litry yy, wyszło trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia siedem groszy.
No.
Także dobrze, dobrze, że tam nie tankowałem. piętnaście pięćdziesiąt, a tutaj było czternaście
Dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem?
Chyba tak.
I ta sama firma, nie?
Co ty?
No i no. Także dwie godziny pięćdziesiąt cztery minuty mamy do kanionu rzeki Zrmanja. trzysta siedemnaście kilometrów, dziewiętnasta piętnaście, będziemy na miejscu. Liczyłem, że będziemy trochę szybciej, kurczę blade, i boję się, że będzie po prostu za ciemno, żeby coś nagrać, nie? No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Dobra, to później. Pierwszy punkt poboru opłat. Overdone.
Voilà. Czwarty raz jestem w Chorwacji. Kilkanaście razy już płaciłem za, za bramki i pierwszy raz doświadczyłem, że kobitka wyciągnęła terminal przez okno. I zapłaciłem zbliżeniowo. Szok w trampkach. Także jedziemy na Zagrzeb. Gdzieś po drodze musimy stanąć i szybę umyć, bo tyle trupów mam, że szok. Także warto, warto wziąć ze sobą płyn do spryskiwaczy, e, płyn, znaczy płyn do szyb, bo do spryskiwaczy to swoją drogą, nie? Ale, ale płyn do szyb i jakieś e, papierowe ręczniki, bo nieraz jak się sztuka trafi, to normalnie jakby człowiek kamieniem dostał. osiemset osiemdziesiąt dwa, ale jest w tym dwadzieścia jeden, no prawie dwadzieścia dwa procent yy, już zniżki na opłaty autostradowe. Dobra, teraz trzeba go nakleić w możliwie, możliwie widocznym po prostu miejscu, bo wiele osób kładło to sobie na podszybie i na podszybiu nie, nie odczytywało. E, także, także jest wyraźnie e, powiedziane, żeby to było na, na przedniej szybie przy lusterku. Dobra, jedziemy i na najbliższych bramkach się okaże, czy to działa. Wjeżdżamy do tunelu Plasina, dwa tysiące trzysta metrów długości. A propos metrów, zastanawialiście się, czemu niektórych z Was boli głowa, jak jesteście w tym rejonie? Już Wam pokazuję, tylko, tylko włączę. W chwili obecnej, nie wiem, czy będzie widać, jesteśmy czterysta pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. U mnie w domu zegarek wskazywał czterdzieści sześć, a tutaj czterysta pięćdziesiąt. Także pomalutku zjeżdżamy z górki. Jednak nie zjeżdżamy. czterysta siedemdziesiąt jeden i rośnie. czterysta siedemdziesiąt cztery.
czterysta osiemdziesiąt jeden. osiem pięć. pięćset trzy. I tunel Gricz tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć metrów. pięćset czterdzieści. Ten punkt najniższy to pewno będzie, jak widać, ten, ten przesmyk e, tego morza, <clears throat> co wyjedzie się z tunelu Sveti Rok. To tam pewnie będzie blisko poziomu morza. Zobaczymy. Tutaj macie wykres wysokości. Nie wiem, będzie widać. Pniemy się do góry, ewidentnie. Velebit już na horyzoncie.
To ten nagrywa cały czas?
Ja nie wiem, jak włączył
Co?
Teraz.
Przekręć go trochę w tą stronę.
Twoją?
No. Może nie, dobra.
Wyjechaliśmy z dziesięć minut temu z tunelu Sveti Rok. Zaraz wam pokażę, ile jesteśmy nad poziomem morza.
Patrzcie. Jak drastycznie spada. Jesteśmy już sto osiem. sto cztery. Aż zalgło w uszach.
Ale musi być zimno.
Już jesteśmy osiemdziesiąt dwa. siedemdziesiąt trzy. sześćdziesiąt dziewięć.
Boże.
Za osiemset metrów zjedź w prawo.
pięćdziesiąt dwa.
Czeka wichura.
Zjedź w prawo.
Teraz będzie chwila prawdy, czy E N S działa.